Witam serdecznie, gotowanie z trzynaście V I P. Dzisiaj moim gościem jest Ola Toczydłowska, rzecznik prasowy Caritas Białystok.
Archidiecezji Białostockiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy. I dzisiaj naszym głównym bohaterem jest sandacz, ryba, król polskich jezior. Myślę, że to będzie takie odpowiednie danie dla, dla Ciebie, dla Was, prawda?
Będzie.
<laughs> Wiesz, będzie, będzie zdrowo, szybko i myślę, że dużo ziół i też pojawią się szparagi, które już, już lada moment idzie sezon.
Taką mam nadzieję. Na pewno pyszne.
Co prawda mamy dzisiaj szparagi z Meksyku, ale już niedługo będą polskie. Do tego kopry włoski i dużo różnych ziół. Ola, o co Cię będę prosił na, na początku, żebyś wzięła różne zioła i mm, dosłownie topiki, same listki. Mamy tam majeranek, bazylię, mięta, kolendra, szałwia, wszystkiego po, po trochu do miseczki wrzuć.
Okej.
Zaczniemy sobie od sałatki, żeby ją zamarynować. W oleju suszonych pomidorów, musztardzie i sól, pieprz.
A jak pachnie.
Ładnie pachnie, tak.
Nie wiem, czy sięgnę, czy mi brzuch pozwoli.
<laughs> Mogę Ci pomóc.
Gdybyś mógł, super. A bazylia, tak?
O, proszę bardzo. Tak, tak, tak. Bazylia, kolendra. No. Ja w tym czasie pokroję koper włoski. Ola, pracowałaś kiedyś w telewizji.
Tak. Kilka lat zdarzyło mi się.
Jak to jest teraz być po tej drugiej stronie ekranu?
Yy, lżej.
Na pewno.
Tak, lżej, mniej stresująco, yy, bo mam teraz ten komfort, którego zawsze zazdrościłam moim gościom, ponieważ byłam też prezenterem telewizyjnym.
Mhm.
To znaczy mówię o tym, na czym się znam, yy, o czym wszystko wiem.
Jasne.
Ja występuję w roli jakby eksperta, no nie chcę powiedzieć może eksperta, bo jestem po prostu rzecznikiem, ale wiem, o czym mówię, nie muszę się zastanawiać ewentualnie nad tym, czy ktoś mnie zaskoczy pytaniem, ale jeśli jestem dobrze przygotowana, to rzeczywiście ten stres jest dużo mniejszy niż kiedy jesteś dziennikarzem i, i musisz orientować się we wszystkim, na czym teoretycznie tylko się znasz.
Aha. Mhm.
Aha, czy, czyli dzisiaj jesteś równie dobrze przy, przygotowany do programu i będziemy świetnie gotować.
Właśnie dzisiaj mam większy stres niż przez ostatnie siedem lat swojej pracy zawodowej, bo nie jestem dobra w kuchni.
<laughs> Ale na pewno Ci jakoś pomogę.
Dobrze, że mam prostą funkcję.
No dokładnie. Na początku, potem przejdziemy do smażenia ryby, które też nie jest łatwe, gdyż naprawdę dobrze smażyć rybę uważam, że to sztuka, wiesz?
Dlaczego?
Jak smażysz rybę w domu?
Ja...
No na przykład.
Szczerze?
No.
Od pięciu lat nie usmażyłam ryby. Od pięciu lat jestem mężatką, a mam męża wędkarza. Więc tylko on przygotowuje w domu rybę.
Aha, to pięknie. No to jak twój mąż wędkarz smaży rybę, no to naprawdę...
Teraz rozumiesz ten stres. <laughs> Mój mąż, wędkarz, smaży rybę ym, zazwyczaj w mące kukurydzianej.
To teraz... Aha.
Tak, w zasadzie zawsze.
Bardzo ciekawy sposób.
Zawsze w mące kukurydzianej, ewentualnie w samych ziołach.
Aha. Bardzo ciekawy sp sposób. Teraz ja również odczuwam, teraz przed twoim mężem, bo trzeba pokazać przed wędkarzem, jak poprawnie smażyć rybę. Ja cię mogę.
Nie wiesz, co teraz na mnie ciąży.
<laughs> Ale może damy radę. Mam nadzieję, że szef kuchni wybrnie. <laughs> No dobra. Ja bardzo cienko kroję koper, koper włoski do naszej sałatki. Yy, Jakie już zioła tam dałaś? Yy, Jest bazylia, jest mięta.
No właśnie nie wiem, czy czegoś powinno być więcej.
Dajmy jeszcze kolendry, jeszcze majeranku. Yy, Czy koperek? Jeszcze koperek. Koperek, koperek, o, koperek i, i natkę pietruszki.
Tak, koperek byłoby
Co jest ważne przy przyrządzaniu ryby? Ja już mam oczywiście pięknie wyfiletowane. Jakiś wędkarz mnie wyfiletował przed, przed programem na pewno. Yy, Mamy dwa piękne sandacze. Ja chcę pokazać Państwu, jak usmażyć bez użycia mąki rybę.
Okej, czyli zdrowiej.
Czyli na pewno zdrowiej. Ważne jest to, żeby ryba była... Ja ją sobie wcześniej osolankowałem. Przepis na solankę znajdziecie na, na napisach po programie. Mamy zrobiony wstęp do, do sałatki, czyli mamy masę różnych ziół. Potrafisz wymienić wszystkie zioła, które wrzuciłaś?
Kolendra, szałwia, pietruszka, bazylia.
Aha.
Nie wiem, co jeszcze.
Lubczyk, majeranek.
Okej, majeranek, tak.
Ogólnie chodzi o to, żeby dać wszystkie zioła, jakie mam pod ręką.
I żeby wszystkie były świeże.
Taki jest mój zamysł. Do tego dać koper włoski, który da nam takiego lekko anyżowego posmaku.
Okej.
Yy, musimy ją teraz lekko zamarynować. Mam tutaj olej z suszonych pomidorów. Wlej troszeczkę.
Troszeczkę.
Troszeczkę. Już ci ja powiem stop. Lej, lej, lej.
Dobra.
Jeszcze, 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 jeszcze.
No to nie takie troszeczkę.
No, bardzo zdrowy jest olej z suszonych pomidorów. Dobra, wystarczy.
Mhm.
Trochę musztardy francuskiej dla zaostrzenia naszej sytuacji. Yy, no i odrobina soli pieprzu. Ja w tym czasie rozpocznę smażenie ryby. Dlaczego już tak wcześnie rozpoczynam? Gdyż moim se- sekretem do dobrze smażonej ryby jest czas. Czyli jak będziemy pomału smażyć, skórka będzie chrupiąca, ryba będzie w środku soczysta. Rozumiem, że dla kobiet w ciąży nie mogę podać surowej ryby, prawda?
Nie, absolutnie.
Także zrobimy tak, żeby była, jak to się mówi, well done.
Okej, czyli długo i na małym ogniu?
Drugi na małym ogniu, tak, to jest sekret. Przede wszystkim nie spalimy wtedy skóry, yy, będzie ona złota, chrupiąca i co jest ważne, należy rybę dobrze osuszyć.
przed smażeniem. Teraz dosłownie odrobina oleju, nie za wiele. Nigdy nie smażymy na oliwie z oliwek, gdyż ma bardzo niską temperaturę palenia. I w, jak się wydzieli akroleina, to jest już rakotwórcze. No i dosłownie lekko rozgrzewam patelnię. Wymieszasz sałatkę w tym czasie?
Tak.
Sól, pieprz była, tak?
Tak, tak, tak.
Dobra, świetnie.
Ale nie dużo.
Już olej jest rozgrzany, także mogę wrzucać. O, już lekko słyszymy, jak skwierczy i to jest odpowiedni moment. Ważne, żeby na początku smażenia przytrzymać delikatnie rybę, żeby skóra chwyciła ciepło, tak?
Mhm.
Jak chwyci ciepło, wtedy nam ryba nie będzie się wyginać. W momencie, kiedy się, się smaży ryba, yy, może opowiesz mi trochę o organizacji, w której pracujesz. Yy, jak postrzegasz pomaganie innym? Czy to jest potrzebne naszemu społeczeństwu?
Jest potrzebne, jest bardzo potrzebne. Caritas w zasadzie znają wszyscy, ale mam takie wrażenie już po tych kilkunastu miesiącach y, pracy w tym miejscu, że nie każdy y, wie, czym się ta organizacja zajmuje.
Mhm. No właśnie, ja nie do końca też wiem i słucham odpowiedzi.
To znaczy, że to nie tylko, to nie tylko stanie z puszkami, nie tylko zbieranie jedzenia.
<laughs> Aha.
Na mnie ogromne wrażenie zrobiło, jak przyszłam do tej pracy, że to w samym, w samej Caritas Archidiecezji Białostockiej są trzydzieści trzy placówki, więc wyobraź sobie, że każda z tych trzydzieści trzy, mniej albo więcej, bo to się wiadomo zmienia z roku na rok, ale ponad trzydzieści to na pewno.
Mhm. Wow. Aha. Mhm.
Jednak to jest cały zastęp osób, tak? No bo każdą placówką ktoś musi kierować i musi to być osoba, która zna się na rzeczy, no bo są przecież placówki, i które się zajmują pomocą osobom bezdomnym i osobom ubogim, i osobom niepełnosprawnym, na przykład warsztaty terapii zajęciowej albo środowiskowy dom samopomocy.
Mhm. Mhm.
Tego naprawdę jest dużo, a, a szkoda, że nie każdy sobie z tego zdaje sprawę, że, że ta pomoc jest bardzo szeroka i no jest potrzebna. No, gdyby nie była potrzebna, to by nas nie było.
A, po, a, aha. A, a powiedz mi, czy z reguły z pracownicy to są wolontariusze, czy, czy to są ludzie zarobkowi?
No i to jest właśnie, to jest problem, który widzę w społeczeństwie właśnie po tych kilku...
No, no właśnie. Bo to jest jednak fundacja, tak?
To jest um, organizacja charytatywna Kościoła katolickiego. No i problem polega na tym, że wszyscy byśmy chcieli, żeby organizacja charytatywna działała prężnie, żeby pomagała jak największej liczbie osób, a jednocześnie jest takie oczekiwanie, mam takie wrażenie już po ponad roku pracy w Caritas, że jest takie oczekiwanie, żebyśmy, żebyśmy to wszyscy robili za darmo.
Aha. Mhm. Aha.
To znaczy, żeby pomagać tysiącom osób i najlepiej nie brać za to pieniędzy, a to jest trudne.
No ale z, z czegoś trzeba żyć.
To jest po prostu trudne, bo trudno jest znaleźć wolontariuszy, którzy, nie wiem, poświęcą czterdzieści godzin w tygodniu jako wolonta- w charakterze wolontariuszy, prawda?
Aha.
Więc no ja teraz to rozumiem, dlaczego Caritas zatrudnia ludzi.
No jasne, no bo
O, chociaż oczywiście, no wiadomo, no, wolontariusze są nieocenioną pomocą i jest ich około tysiąca u nas w samej Caritas Archidiecezji Białostockiej.
tak jak dzisiaj ty dla mnie y, piękny wolontariat pełnisz i, i cię poproszę o ucięcie końcóweczek mm, i, i lepiej mniejszy, będzie ci, ci wygodniej.
Jestem wolontariuszem, tak. <laughs> Okej. Czy tym nożem, czy mniejszym? Dobra.
Co jest ważne przy zielonych szparagach? Możemy jeść je na surowo.
Czy wystarczy?
Tak, możemy jeść je na surowo. Jeżeli są łykowate, co warto sobie zawsze lekko sprawdzić, czyli po prostu wziąć na ząb. Jeżeli są łykowate, warto, warto je obrać.
Mhm.
W garnku już mam Gotującą się wodę. Jeszcze muszę ją troszkę posolić i po prostu maksymalnie dwie minuty gotujemy we wrzącej wodzie, tak? Rybka nam cały czas się pomału smaży. No dobra, wracamy do naszej sałatki. Bardzo Cię, cię proszę o surowy kalafior.
Okej.
Tu mamy taką tarkę, żebyś mi lekko po, potarkowała do sałatki.
Czy to nie będzie gorzkie? Przy surowym kolorze?
Właśnie y, ma taką lekką właśnie nutkę goryczy i takiej nawet ostrości nadać.
To wygląda jak parmezan. Okej.
Wróćmy jeszcze na chwilę do, do Caritas.
Mhm.
Powiedz mi, jakie są najgorętsze okresy w, w pracy waszej organizacji? Czy jak ludzie postrzegają też waszą organizację? Czy są chętni do pomocy?
Wydaje się, że najgorętsze okresy to okresy świąteczne i tak faktycznie jest. Aczkolwiek prawda jest też taka, że u nas jest gorąco cały czas.
Aha. Jasne.
No bo jeżeli mamy tyle form pomocy, czy to powinnam wymieszać, czy zostawić?
Myślę, że tak. Trzeba wymieszać.
Okej. Skoro mamy tak dużo form pomocy i tak dużo projektów, które organizujemy, no to na dobrą sprawę na początku roku okej, są rozliczenia i tak dalej.
Mhm.
Potem jest coraz bliżej świąt.
Mhm.
My też od lat startujemy w kampanii ogólnopolskiej Kilometry Dobra.
Mhm.
Potem jest zakończenie roku szkolnego, Dzień Dziecka, też chcemy coś swoim dzieciom przygotować.
To jest trzeba pomoc, tak.
Potem jest lato, a więc kolonie.
Mhm.
Potem pod koniec lata już przygotowanie do szkoły, potem z kolei jesień. Jesienią też można przygotować coś na przykład dla seniorów, potem już zima, zimą oczywiście święta Bożego Narodzenia, więc ta pomoc rzeczywiście się nie kończy i ten gorący okres trwa cały rok. Ale ludzie na szczęście są chętni do pomagania cały rok.
Ja powiem Ci, że y, chyba ja najczęściej jak pomagam y, waszej organizacji, to y, właśnie wrzucając różnego rodzaju y, żywność do, do koszyków. Jeżeli widzę w sklepach młode osoby, które y, y, proszą o, o wolontariusze, tak, które, które proszą o wręczenie jakiej, jakiejkolwiek żywności, to z, zawsze chętnie wrę, wręczam, gdyż no po prostu nie mógłbym przejść obojętnie.
Mhm. Nasi wolontariusze, tak, ze szkolnych i parafialnych kół.
I myślę, że, że tak każdy działa na to, tak, no.
Zboczenie zawodowe. <laughs>
Zresztą taka moja rola, głodnych nakarmić, a jeżeli ktoś o to prosi, no to z przyjemnością to zrobię, tak?
To bardzo mnie to cieszy.
No dobra, mamy sparzone szparagi i tak one sobie czekają na moment, aż usmaży się ryba. W tym czasie poproszę Ciebie, abyś wrzuciła zielony groszek do garnka.
Mhm. Okej.
Zrobimy sobie taki tłuczony groszek z miętą.
Czy jest, jest ciepły już, okej.
Już wrzucamy, jest lekko ciepły, tak. Podlewamy wywarem warzywnym, masz tam obok.
Dużo?
Lej, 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 jeszcze, jeszcze, jeszcze. Oha, trochę gorąco się zrobiło, dobra.
Mhm.
Ekstra. Włączamy palnik na ósemeczkę. Sól, pieprz. Trochę soli, tro, trochę pieprzu i nie byłbym sobą, żebym nie dał łyżki, konkretnej łyżki masła.
I co teraz?
I teraz musi się to podgrzać i będziemy tłuczyć jak ziemniaki.
Czyli pire.
No takie tłuczone pire. Zauważ, jak pomału smażymy rybę. Jakby wszystko to możemy zrobić w czasie smażenia ryby.
Właśnie bardzo wolno.
Ja do tego jeszcze sobie pozwolę wrzucić świeżą miętę. I warto mieć jakiś wywar warzywny. Jeżeli nie mamy, oczywiście możemy za- zastąpić to zwykłą wodą, aczkolwiek wiadomo, więcej smaku będzie w wywarze warzywnym, tak? Trochę jeszcze wrzucę miętę. Czujesz, jak pachnie. Warto dać jeszcze y, różne inne zioła, jeżeli lubisz.
Czuję ekstra.
Y, a powiedz mi, jako kobieta w ciąży masz jakieś zachcianki odnośnie y, jedzenia?
Mhm. <laughs> Chyba najbardziej się chce tego, czego nie można, czyli tęsknię za tatarem, za... Nie no, można pić kawę, ale ja z reguły piję w ciągu dnia mocne espresso, tak po włosku, więc rzeczywiście tego mi brakuje, te kilka razy dziennie.
Mhm. Mhm.
Yy, chyba ja akurat nie mam za dużo zachcianek, może dlatego, że ja pierwsze miesiące ciąży znoszę fatalnie.
Aha.
Fatalnie i na przykład w tej ciąży yy, jadłam tylko...
A bo to już rozumiem nie pierwsza.
Tak, druga. W pierwszej ciąży przez pierwsze trzy miesiące nie jadłam nic, a co zjadłam, to zwracałam. W tej ciąży na przykład czułam się dobrze tylko po suchej bułce z szynką, bez masła. I to było jedyne, co nie powodowało mdłości i bólu głowy.
Ua.
<laughs> Więc moje pierwsze trzy miesiące ciąży to było właśnie to.
Y, ma... Mam nadzieję, że, że, że po dzisiejszym daniu nie będzie żadnych mdłości i wszystko Ci będzie smakować.
Nie, już teraz mam super apetyt.
<laughs> To, to dobrze. Mam nadzieję, że, że nakarmię Ciebie za dwójkę.
O, warzywa. W sumie to warzyw jem bardzo dużo w tej ciąży. Jakoś tak... Yy, no.
A to chyba bardzo... Ja w ogóle czytałem, wiesz, że należy jeść dużo warzyw zielonych.
Tak, to prawda.
Że szpinak, bo ma dużo żelaza, brokuł, właśnie zielony groszek, zielone tak. zioła, szparagi. Też między innymi dlatego takie danie wybrałem, słuchaj, to nie był przypadek. <laughs> No i dobra. I teraz ważna sprawa. Już mo- możesz zakończyć, to sobie za, za chwilę podgrzejemy, tak.
Okej. To wystarczy, tak? Taka. Dobra.
Zauważ, że jak już tu ryba łapie yy, biały kolor, czyli białko zaczyna się ścinać. Możemy sobie jeszcze zajrzeć pod spód, jak wygląda skórka. Widzisz?
Mhm.
Fajnie złoty kolor?
Już zarumieniona.
Dokładnie. Sprawdźmy sobie jeszcze drugą. Zobacz, co się dzieje.
Ta mocniejsza.
I o to właśnie chodzi, nie?
Mhm.
Jeszcze do, dosłownie chwileczkę nam zostało. Yy, zwiększamy odrobinę ogień. No na przykład jedenastkę, jedenastkę. I teraz robimy taki bardzo ważny zabieg. To jest ważne i w przypadku st- i steków mięsnych, i też yy, ryb. Będziemy aromatyzować rybę masłem, czyli po, poproszę Ciebie o wrzucenie. Będziesz bastować.
Bastować.
Bastować, tak.
Okej.
Yy, wrzucamy dość sporą ilość masła. Zwiększamy ogień, żeby to masło się rozpuściło. Stworzy się tak zwane masło palone. I teraz będziesz musiała polewać tym masełkiem do momentu.
Mhm. Okej. A rzeczywiście, robiliście to w odcinku z, ze stekiem, z Grzegorzem Pinatem.
Robiliśmy to z, z Grzegorzem, tak. I tak samo robimy z rybą, dobra?
Hej Bartek, ja mam teraz pytanie, nie wiem, czy nie wyjdę na totalnego amatora, co by zresztą się nie mijało mocno z prawdą.
Mhm.
Dlaczego nie przewracamy ryby?
Taki jest mój sposób smażenia, że dziewięćdziesiąt procent czasu smażenia smażę od strony skóry.
Mhm.
Właśnie po to, żeby skóra była y, zarumieniona i chrupiąca, a w środku była soczysta. Yy, Mogę ją prze, przewrócić dosłownie na sam odpoczynek, tak?
Mhm.
Ale mm, nie potrzebujemy tego, gdyż polewając masłem już ona jest za chwilę gotowa.
Tak, właśnie zauważyłam, że zmienia kolor.
Także myślę, że jeszcze dosłownie parę ruchów i będzie gotowa. Możemy oczywiście jeszcze sobie ją zaromatyzować skórką z cytryny, dodać anyżu, dodać rozmarynu. Wtedy przejdzie jeszcze więcej smaku, ale ja robię...
I to wszystko też na patelni?
Tak!
Cytryna i rozmaryn?
Dokładnie. I dzięki te, temu te masło przewodzi te smaki, gdyż wiemy dobrze, że tłuszcz jest nośnikiem smaków.
Okej.
Dlatego wszystko, co słodkie, tłuszcze lubimy najbardziej. No dobrze, to wyłącz, pa wyłącz patelnię, przewróć i niech ona sobie już odpoczywa.
Wystarczy? Tak jest.
Czyli już jakby nie smażymy od delikatnie, o.
Okej.
I zobacz, jaką mamy pięknie zarumienioną skórkę. Właśnie o to nam chodzi. Mam nadzieję, że wszyscy wędkarze w Białymstoku ze swoim mężem na czele może też tak usmażą rybę kiedyś.
Okej. Z moim mężem na czele. <laughs>
No dobra, to co? Talerz? Spróbujmy jeszcze smak groszku.
To już? Tak szybko?
A co to było? Pach, pach i po domach, nie?
Faktycznie proste i szybko. I szybkie.
Spróbujmy sobie i, i szybkie. Spróbuj. Soli, pieprzu.
Mmm, dobre.
Wszystko gra, ok.
Mi pasuje.
No to lecimy.
Bo ja nie lubię słonego.
Dobra, to nakładamy już ten, ten, te pyszne pire z groszku na sam środeczek.
Na środek. Okej, masz jakiś pomysł pewnie na kompozycję.
Tak, tak, tak. Normalnie kłaść na Uważam, że jak coś jest smaczne, to, to kompozycja smaku sama się, się, się obroni, także nie, nie musimy robić jakichś fikołków na talerzu.
Obroni. Wiesz co, myślę, że to w ogóle świetnie wygląda, yy, nawet zachęciłoby dzieci.
Przede, przede wszystkim kolorystycznie, tak?
Przez ten kolor, tak, tak, tak.
Dokładnie. A idzie wiosna, znaczy już mam, nawet już mamy wiosnę. Trochę szparagów. Myślę, że, że danie bardzo na czasie.
Mhm.
Jest nasz główny aktor.
Wow.
I, i teraz na górę nasza sałatka. Myślę, że odpowiednie danie na nadchodzącą wiosnę. Yy, na pewno odświeżające. Dużo smaków pochodzących właśnie z ziół. O, zobacz, co się dzieje.
Ale świeżo.
Świeżo, smacznie. Zdrowo, zdrowo. I myślę, że możemy sobie jeszcze dla, dla samej dekoracji odrobinę tego oleju z suszonych pomidorów polać. Specjalnie robiłem sosu, gdyż chciałem, żeby było jak najzdrowiej. Żadnej śmietany, nie za dużo masła, tak, więc do powtórzenia w domu?
Tak, jasne. Myślę, że ile? dwadzieścia minut?
Coś takiego, nie?
Dałoby się to zrobić. Tak, byle mieć komplet ziół tak naprawdę.
I byle mieć rybę wyfiletowaną. Ale to masz męża wędkarza, więc sobie poradzimy.
A, no tak. Od dzisiaj będę musiała robić rybę.
Bardzo dziękuję Ci za pomoc w dzisiejszym programie. To była przyjemność z Tobą gotować.
Bardzo dziękuję.
No i smacznego życzę.
To była przyjemność być wolontariuszem dla Ciebie.
Smacznego życzę.